Zobaczymy próbę Szymka na koniu. Koń, na którym jeździ Daniel na co dzień.
Będziesz się umiał trzymać?
Weź nóżkę szeroko.
Tak.
Stop, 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 stop. No, trzymaj się.
Tu musisz nogami się ścisnąć mocno.
O tak. Musisz mocno ściskać nogami, Szymek.
Do pasa i
Tu trzymaj się za grzywę mocno. O tak.
zapleć rączki. O tak, o. Mocno w grzyb.
No chodź. Wolno. Trzymasz się dobrze?
Tomek nie chce na to patrzeć. <laughs> No jak tam, Szymek? Trzymaj mocno, trzymaj się mocno.
Nie.
Może mi nie spadł.
Nie.
Ja już teraz i gzik nie zaczynają.
Tam siedzi siła spokoju. <laughs> Siłę spokoju też zaczynają gziki gryźć. <laughs>
Siła w jedną stronę i już.
Kamerzystę gryzą. Widzisz, Szymek, załapałeś się jeszcze na hipoterapię.
Jeszcze tam do stajni, bo roboty gryzą.
Cześć. Minę masz taką niepewną coś. <laughs> Chodź tam, pójdziemy za bratem. Gdzie ten brat pojechał? Chyba już będą zsiadać, tak? A, bo gryzą te muchy już. Dziękujemy. No jak tam było, panie Szymonie?
W porządku, spodnie mi się przepociły.
Tak?
No.
Będziesz śmierdział teraz jak stary cap. No ale co, fajnie się jeździło? Podoba ci się jazda na koniu? No to powiedz mamie cześć.
Cześć, mama.
To jeszcze my powiemy. Tomuś, cześć mama. Cześć mama, pozdrawiamy ze Stróży.